Cześć, zaczynamy zakupy grudnia. Boże, tak leci czas, no nie? A przede wszystkim polowałam na kadzidło, więc paczkę mam z kadzidłem, więc zrobiłam takie spore zakupy. Spore zakupy, co to znaczy? Znaczy to witaminy nasze. Już nawet przygotowałam sobie witaminy w saszetce. Wyjątkowość tych witamin, minerałów, greensów polega na tym, że masz wszystko w jednej saszetce. Wcześniej mieliśmy idealne, tak? I mamy do tej pory Lifelong Vitality, to jest witaminy, minerały, różne kwasy, enzymy, plus omega. To mieliśmy w różnych pudełkach, słoiczkach i trzeba było brać od 2 do... Dobra, nie od dwóch, <laughs> od 3 kapsułek, 6 do 4 na 3, do 12 dziennie. No trochę to jest marudne, jak się śpieszysz, jak się ruszasz i nie ma komu ci wsypać do twojego pojemniczka codziennego te kapsułki. Tutaj masz jedno, tak? Otwieram sobie, przy tym, że uzupełnia bardzo skutecznie wszystkie braki, które mamy w naszym jedzeniu. Zaraz doleję wody. Już mam więcej wody i mogę sobie tutaj już wszystko przygotowałam, żeby pokazać, jak to wygląda. Prawie smoothie, no nie? I poza tym można to właśnie dodawać do smoothie, do jakichś napojów, kasz, kto tam co lubi rano. Dla kogoś to może zastępować pierwsze śniadanie. Naprawdę jest gęste, zapach obłędny, zapach mango, papai, tak, i ananasu, więc bardzo orzeźwiający w takiej ciemnej pogodzie, bardzo, bardzo nas karmi. Zastępuje nam kawę, daje kopa, ale nie taki narkotyczny, nie wycieńczający nasz organizm, a odwrotnie, dokarmia nas, tak? Tu mam Probiotyki. Zaraz muszę je pokazać, bo są warte uwagi. Probiotyki mamy dwukameralne, <laughs> tak? Dwie kamery mają. Widzisz, zielona w środku i biała otoczka. Jedna rozpuszcza się w jednej części jelit, a druga w drugiej, więc probiotyki plus prebiotyki. Kolejna rzecz to jest omega. Nie będę jej otwierać. Ona zawiera w sobie też najczystsze omega, środki, tak, z której surowce, z którego wydobywa się omega, plus Wild Orange. To jest olejek z dzikiej pomarańczy, który jednocześnie konserwuje, więc ona nie będzie pachniała jakoś niezdrowo, rybnie, <laughs> a też druga funkcja olejku jest to, że skuteczniej się wchłania. Więc jeśli chodzi o suplementy doTERRY, one wyglądają na drogie, na jakieś luksusowe, a z drugiej strony one tak dużo oszczędzają nam, bo po pierwsze dbają o nasz układ nerwowy, serdeczny, jelita, więc mamy już to z głowy po wypiciu takiego koktajlu. Mamy z głowy to, co jest najważniejsze, nasz mózg tutaj i nasz mózg jelitowy. I poza tym już dużo takich odpornościowych, psychicznych procesów odbywają się po prostu skutecznie, tak? Nasz organizm lepiej reaguje na jakieś niefajne rzeczy z zewnątrz. KADZIDŁO. KADZIDŁO to jest po prostu król olejków przeciwzapalny, tak? Kiedy mamy już takie wsparcie z suplementacją, to już kwestia korekcji, tak? Jakiejś tam korekty naszych już doraźnych sytuacji. Prezent miesiąca Neshama, tak? Olejki biblijne. Zastanów się. Jest to prezent tylko w programie LRP. To jest w programie LRP ten cały zestaw suplementów. Dlatego można powiedzieć, że jakaś <laughs> coś z tych słoiczków jest bezpłatne, więc opłaca się.
Co jeszcze sobie zamówiłam? Drzewo herbaciane i cytrynę. Cytrynę po prostu pod język sobie daję bardzo często. Właśnie można dodać do takiego smoothie, jakie chcesz olejki. Czy pomarańcze, czy drzewo herbaciane. Oj, drzewo nie. <laughs> Mięty różne, tak? Spearmint czy peppermint. Cytrusowe, jakie chcesz. Bardzo dobry to jest. A drzewo herbaciane bardzo dużo stosuję tego na masażach i nie oszczędzam sobie, tak, bo bardzo poprawia ogólny całokształt mojego stanu, kiedy jest taka pogoda brzydka, stres, różne sytuacje życiowe. Też zamówiłam sobie HDR Clear. To jest środek, powiedziałabym, że taki na cerę, na jakieś niedoskonałości cery. Aczkolwiek, kiedy byłam u koleżanki i nigdy go nie próbowałam nawet sobie zamawiać, bo niby nie mam jako takich. Ale jak byłam u koleżanki, powąchałam i zauroczona byłam tym, o Boże, jak pachnie sympatycznie. Tu jest drzewo herbaciane, tu jest cynamon, tu jest licea, tu jest eukaliptus, tu jest geranium. Pachnie. No bardzo mi się podoba. I wiecie, można korzystać z tego jak z dezodorantu. Można sobie na cerę po myciu, przed myciem. W każdym razie można to jako środek taki w sumie nie z takich najdroższych, bo oczywiście można sobie Salubelle, który ma i kadzidło, i sandałowiec, i mirrę, i w ogóle takie no bardzo luksusowe olejki zawiera. Ten akurat zawiera mniej luksusowe, aczkolwiek bardzo skuteczny środek, bardzo ładnie pachnie i można stosować to jako dezodorant. Można to stosować po prostu właśnie na pobudzenie zmysłów, tak, bardzo rzeźwia geranium, przecież to jest olejek kobiecy na nasze równowagę hormonów naszych. Wielofunkcyjna sztuczka. Też bardzo chcę Was uczulić, że ostatni dzwonek na zakup takich olejków świątecznych Holiday Joy. Bardzo korzenny, bardzo taki otulający, ciepły. I świerkowo-grejpfrutowy Holiday Peace, czyli polecam oba. Komuś zachodzi bardziej jeden z nich, ale ja teraz korzystam od 2-3 lat z nich i powiem z tej serii, że Stosuję bardziej ten na przykład na stopy, kiedy przychodzę z jakichś spraw, z ulicy i czuję, że no, potrzebuję wsparcia, ciepła, gorąca, to stosuję to na stopy i zawsze idzie taki zapach po prostu ode mnie jak od dyfuzora. Holiday Peace zwykle stosuję do dyfuzora właściwie i mogę do niego dodać jakiś jeszcze cytrusik, żeby było już całkiem błogo. Więc takie są moje zakupiska. Będę zaraz pić swój koktajl i życzę wszystkim miłego dnia. Zapraszam do spróbowania, do kontaktu, do rozmowy, co Wam najbardziej się przypadło do gustu, do oka. Pa, pa.